Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta. Pokażę wam dzisiaj kilka domów. No, ludzi, którzy w nich mieszkają. A więc tak, zrobię małe krótkie cięcie i jak już będę na miejscu, to wam będę pokazywał. Dobra, witajcie po cięciu. To jest dom iguany. Tak jest tam napisane, pokażę wam. Takie drzewa, liany. Piszę na tabliczce Willa Iguany 505. O, postawił sobie nowe bloki, nie wiedziałem. No i w sumie to on ma taki domek. Taki okna, taki tylko jakby kawałek domu. Dobra, więc widzimy się potem. Dobra, zapomniałem wam pokazać spawnu, więc proszę, tak wygląda spawn. A pokażę wam jeszcze dół. Tutaj są zasady. Taka ściana zasad jedna jest. Dobra. Tutaj to jest jakiś amber diaksyt, a tam jest portal do Netheru w lewo, a w prawo jeszcze nie jest otwarte, ale wam nie powiem, co to jest. Jak wejdziecie na serwer, zobaczycie o ciachu. Tutaj jest amber diaksyt, nie otwarty, bo to jest Michla, czyli to jest właściciela tego serwera, więc nie jest otwarte. A tutaj są SG. Na dole są goście, którzy sprzedają różne takie, no, rzeczy za coś za coś, tak, że tak powiem. I kolejnym domem to będzie dom Asasyna. Asasyn 107 to będzie kolejny dom, więc widzimy się na miejscu. Kolejny dom to jest dom Asasyna. Tak wygląda, no, jak na początku z przodu, a zaraz wejdę do środka. A ten dom, który jest koło niego, co ma dużo szyb, na prawo to jest dom nie wiem kogo, a ten na lewo to jest mój. No, wchodzimy do środka. Strasznie ścina, laguje i nie chcę, żebyście oglądali takich lagów. No, dobra, widzimy się. Tak wygląda środek tego domu. Jeszcze nie jest wykończony. Dom wam nie pokażę. Jak wejdziecie na serwer, IP będzie w opisie serweru. Jeśli wejdziecie na serwer, to po prostu będzie Będziecie widzieć, co tam jest. Powiem jedno, Assassin zrobił mechanizmy różne w piwnicy itp. Jeden mechanizm przechodzi przez mój dom, więc warto odwiedzić ten serwer. Naprawdę polecam go. Teraz widzimy się w kopule, czyli pokażę wam jakby taką mapę do XP, do drewna wydobywania. Dobra, ja już tam wpiszę komendę, nie będę przerywał. Dobra. Nie. Właśnie. Są eventy na tym serwerze, więc... I to bardzo dobre eventy, bo z jednego eventu wygrałem na SG. Kurczę, kto mi tu... Oj, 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 niedobrze. Oje, no dobra, widzimy się. Cześć, dobra, przerwa była, a więc teraz jest kopuła. Tak wygląda kopuła. Pokażę wam środek za chwilę, bo mnie zaraz ktoś będzie bił. Dowiecie się kto. Powiem wam w kolejnym odcinku, jaki będę kręcił, więc... Przerwa. Dobra, cześć. Tak wygląda kopuła w środku. Tak naprawdę to tu jest więcej drzew, ale gracze nie sadzą drzew. Czasami, jeśli potrzebują dużo drewna. A i pokażę wam, kto teraz jest obecny na serwerze. Dobra. No. Dobra, poczekajcie chwilę. Ja tu wszystko w ogóle ogarnę. Dobra. Kurczę, chwilkę, naprawdę dajcie mi chwilkę. Sorry za te wszystkie błędy, jakie teraz faile. W ogóle sorry, zaraz to... Dobra. No. O. Właśnie. Czekajcie. Dobra, już te osoby są obecne na tym serwerze oto. MacBlow, czyli ja, ANXA 123, Ronar 86, Garanderu, Błękitna, Kolejarz, Owczar 98, Demistrzuni, Assassin 107, którego już znacie, Bender.pl, Iguana też znacie już pewnie, Stasiek King. No i to są osoby, które grają teraz na oto tym serwerze. Możecie sobie zapauzować, albo jeśli komuś się nie chce pauzować, to przedłużę jeszcze na chwilę, proszę. Oglądnijcie sobie siebie. Dobra, koniec. Pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz. Naprawdę fajną, więc poczekajcie. Dobra, na chwilę się tutaj zatrzymamy. To jest dom Ifaro 96. Taki w środku nie będę pokazywał. Ciekawy w środku, magazyn też jest ciekawy, a co najciekawsze to jest na samym dole. A właśnie, u mnie na samym dole jest sala dyskotekowa. Nie przesłyszeliście się, sala dyskotekowa, gdzie ja jestem DJ-em i zarówno szefem, więc jeśli wejdziecie na serwer, pierwszy się do mnie zgłosicie, możecie zostać szefem tej sali. Będziecie dostawać raz na jeden dzień za to, że jesteście szefem lub DJ-em, będziecie dostawać za to 3 żelaza za jeden dzień lub może nawet 5. No to to przemyślę, więc widzimy się na jeszcze dwóch budowlach w Wielkim Ciastku. Raz. I druga budowla to domek Ksenosa. Ksena. No tak. No to widzimy się za chwilkę. Dobra, odtąd muszę zacząć i pląta mi się język. No teraz muszę kręcić, bo dom Ksenosa jest taki wielki. No i po prostu muszę tak kręcić go. O. Dobra, mam takie lagi, że nie wiem co w ogóle. Nie ogarniam ich FPS-ów, to nie wiem. Dobra, pokażę wam, jak ja tam przyjdę, bo zanim ja tam przyjdę, to... No, dom Ksenosa rzeczywiście jest duży. W środku wam nie pokażę. Spytajcie się go, czy możecie sprawdzić. Wejdziecie na serwer i spytacie się. Naprawdę, tutaj będzie arena Spleef, jest już arena PvP, jest SG, naprawdę fajny serwer. A Xenos potrafi budować różne budowle, to on chyba zbudował tą kopułę całą, wszystko z drzewami, wszystko naprawdę. I on pewnie też zbudował, no, większość tutaj takich ciekawych budowli, no to też jest dobry gracz Minecrafta. A właśnie, fajne osoby w tym odcinku, powiem teraz nie na zakończenie, to w ogóle wszyscy spisali się fajnie na medal.
Admini też. <laughs> Nie tak jak w szary, ponury dzień, gdzie każdy sobie buduje jakąś nudną, nieciekawą budowlę. Tylko jak w pochmurny dzień, ale z wesołą miną i fajnie. Właśnie. Tutaj powiem, nie powiem kto z kim się kłócili i to było takie śmieszne. Mogę powiedzieć, że osoba na I i osoba na B po prostu się ze sobą kłócili i to było naprawdę fajne. Zapomnieli o co i w sumie z tej kłótni wyszła taka jakby rozmowa i to było śmieszne. A czasami nawet gracze mogą powiedzieć coś śmiesznego, więc spodziewajcie się każdego od nich. Dobra, widzimy się na wielkim ciastku. Za chwilę.